Łowię se rybeczki. Dobra, tutaj, tu, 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 tu. Łowię se rybeczki. O, pierwsza ryba. Fajnie. O, o, o. Jakiś czas później. Sorry. Naprawdę zapomniałem. E, ale zróbmy też raz. Łowię se rybeczki. A łowię czym? Łowię kęs, a puchę. <laughs> Nie, dobra. <laughs> To mnie wykańcza. E, tak, to ja Wix. Dzisiaj nagrywamy odcineczek. E, e, przekozacki odcineczek. Dobra, wezmę tą wędkę. E, dzisiaj se łowiłem rybki chwilę na początku. A wiecie, dlaczego to robiłem? Ponieważ ostatnio e, kiedyś e, w tych filmach, co, kasowa e, co skasowałem te filmy, to zrobiłem e, film, gdzie na początku, e, z tej serii, gdzie na początku e, zrobiłem e, film, gdzie zacząłem łowić rybki. I to mi się tak bardzo podoba, to podobało, to ten, ten początek się tak bardzo podobał mojemu kuzynowi, e, że e, poprosi, że jak skasowało, e, to poprosił mnie, żebym jeszcze zrobił raz. W sensie nie poprosił mnie, <clears throat> e, ale tak mu się bardzo to podobało. E, no jak to skasowałem, to pomyślałem, że w sumie zrobię jeszcze raz takie ten y, drugi te wstęp, że łowię sobie rybeczki. <laughs> No i no, y, no, ten odcinek co skasowałem kiedyś, nawet jak kasowałem jeszcze odcinki, no to to było nawet śmieszne. No i <laughs> pomyślałem, że też to wrzucę jeszcze raz. Y, no i dobra. Miałem zrobić trochę inny, a mianowicie, że patrzę się na mechanizm y, zegarowy, ale dobra, nieważne. Y, nic się nie zmieniło. No właśnie na ten mechanizm. Ja go wyłączę może. Nic się nie zmieniło. Pokażę wam, co się zmieniło. Nic się nie zmieniło. Pokażę wam, co się zmieniło. Tak, bardzo mądre, bardzo mądre. Wysadziłem trochę tego mob spawnera. Zasadziłem tu drzewa, żeby je skosić. Yy, trochę zrobiłem tutaj murku. I tu też zrobiłem trochę murku, a nawet trochę dużo. Pokażę wam. A ja tu mam dirta. Dobra. Trochę dużo zrobiłem tego murku. Yy, ale dobra. Yy, mam długi murek, bardzo długi, pokażę wam. On już był zrobiony, tylko nie było tych takich tych tutaj, tego yy, właśnie z desek. I właśnie to zrobiłem. Yy, I tutaj się ciągnie tu.
Jeszcze wam pokażę, co tu się zmieniło. Ogólnie to wiecie, co wymyśliłem, kozaczu, kozaczu, kozaczunio? Że y, gdzieś tu, czy gdzieś wokół mojej wioski, w ogóle tu jest ten nowoczesny budynek, że gdzieś wokół mojej wioski, nie wokół, tylko ob, obok mojej wioski, nic się nie zmieniło poza tym murem. Skacze, a nawet nie skacze. Dobra, że wokół mojego muru <clears throat> zbuduję sobie coś takiego, e, że... Jezu, brakło mi słowa. Zbuduję sobie wokół mojego muru coś takiego. E, o Jezu, wokół muru. Po prostu obok wioski, nie wiem, może pewnie, prawdopodobnie w tamtą stronę, albo w tamtą stronę, do przodu, albo tam, ale raczej tam. Zbuduję po prostu wielkie miasto, yy, znaczy m-, m-, małe miasto, zbudowane z jakoś, nie wiem, dziesięciu budynków i mała ulica. Yy, Purde dos, yy, która jest zrobiona, która będzie zrobiona yy, z tych, takich tych, jak to się nazywa? No będą taka kawiarnie i tak dalej, i jakiś tam pomnik ślimaka, no tak jak w Francji jest ogólnie, bo to jest język po, Minecraft po języku francuskim, także yy, pomyślałem, że e, no i pomyślałem, że takie miasto ma mini zrobię. Tutaj mamy dywanik rozłożony tak sobie, żeby był. Mamy piesu, piesiuńka, który się nazywa Kraki, bo mój kuzyn go nazwał, właśnie mój kuzyn, mój kuzyn Antek, który y, mieszkał w Kanadzie, ale przyjechał do Polski. Urodził się w Kanadzie, ale przyjechał do Polski. Y, I on, Jezu, ale dziś dużo gadam. Fajne tutaj jest, nigdy tu nie przybywam, a tu naprawdę fajnie. Y, I ogólnie, y, no, on ma kanał, y, który się nazywał Gaming with, y, Swi-, Gaming, Gaming with Antek, a teraz, czyli granie z Antkiem, albo gra z Antkiem jakoś, tak? A teraz się nazywa, o, piesek do mnie pomachał, cześć piesku. <laughs> Y, no cześć, cześć, cześć. Y, dam może jako, jakieś żarcie w tym czasie, co będę gadał. No i y, on przyjechał do Polski, no i miał ten kanał, to pomyślałem, że też zrobię, y, no też wtedy zrobiłem kanał. Miałem przed nim w planach zrobić kanał, ale on zrobił pierwszy. O, dam mu takie. Ja w sumie mam tego dużo, więc mu dam takie. Ym, no i co? Ym, no i on miał kanał, zmienił nazwę. Y, teraz się nazywa Swifty zero dziewięć. O, masz pieszuniu. Uuu. No już więcej nie możesz zjeść. Szkoda. Patrz, jak przychyla głowkę, ale kozacko.
<laughs> Co jest? On macha głową i jeszcze macha ten. Ej, on tańczy, co jest? On macha głową. On tańczy normalnie, dobra. <laughs> Posiedzę sobie i powiem. No i właśnie on, Jezu, ale to blisko. <clears throat> No i właśnie on y, zrobił sobie kanał, zmienił nazwę Swifty zero dziewięć i kiedy był jeszcze Gaming y, with Antek, w ogóle zasubujcie go. Jeśli najpierw zasubujcie mnie, potem zasubujcie mojego kuzyna Gaming with Antek, czyli znaczy Gaming with Jezu Swifty zero dziewięć, Swiftiego zero dziewięć. Potem y, mojego kolegę, y, który się nazywał Dexus Brawl Stars. Y, wtedy y, Kacper, y, czyli w Minecrafcie podłoga Futisek podłoga, y, a w Roblox Kapiziom jeden dwa trzy cztery pięć, to y, na YouTubie miał kanał Brawl Stars, ale teraz zmienił go, y, zmienił nazwę kanału na y, Kadler. I jeszcze jednego kolegę, który się nazywał... O Jezu, jak on się nazywał? Ej nie! Ale brzydko! Jezu! Czy ja to dopiero teraz się skapnąłem? Czy serio tu jest tak ten, a tu nie? Czy ja serio to tak krzywo zrobiłem? No nie gadajcie, no nie. Dobra, chodź Kraki. Albo ty tu stój Kraki. On nazwał Krakiego, yy, a Andrzeja yy, ten, w sensie Andrzej to ja sobie naz-, yy, ktoś nazwał Andrzej, nie pamiętam kto, chyba Antek. Yy, no i a, y, Antek też napisał Kraki. I najwięcej, i dużo było, y, na Andrzej tylko jedno było imię dla Andrzeja, więc nazwałem go Andrzej. A na pieska były aż trzy imiona. Y, chyba Pieseł, y, chyba Pimpek był i y, Kraki. Ale nazwałem go w końcu Kraki. Y, dobra, co chciałem zrobić? Bo w sumie dziś nie wiem, co zrobić. Może y, zrobię sobie... Y, mam pomysł, co mogę zrobić. Trochę głupi pomysł, ale mam pomysł. Posadzimy sobie mączkę kostną. Tak, to jest ten ambitny pomysł. Albo nie! Ej, mam pomysł! To farmę podwyższymy i tutaj, tutaj będzie to miasto. Chociaż... Znaczy nie, bo tu będą farmy. Dobra, sorry. Albo nie. Zrobię tu budynki i farma. Tak, tak, to jest to! To jest to! Ale pomysł dostałem. O Jezu. O nie, nawet wam się nie wydaje, ale pomysł mam. Kurde. Ale kozacki pomysł. Nie, no to po prostu... Yy, rewelacja, rewelacja. Lody, lody na Bałtyku.
Dobra. Yy. Mam pomysł, co możemy zrobić, <clears throat> ale raczej tego dziś nie zrobimy. Mój pomnik nadal stoi, jak stał. Nic się z nim nie zmieniło. Zobaczę sobie jak... <clears throat> Jezu, <clears throat> chrapki dostałem. Zobaczę sobie, jak z innych stron wygląda. Tu jest git. Tu też w miarę git. O Jezu, wpadłem do jakiegoś kanionu. Albo w sumie zwiedzimy go w tym odcinku. Albo nie, bo to jest ten taki duży kanion. Je, dobra, jego zwiedzimy kiedy indziej. Tu trzeba jeszcze dokończyć mur. I w ogóle to zobaczę, co tam jest, bo tam nigdy yy, nie szedłem. W ogóle to przyjadę się Rafałem, właśnie. Znaczy Rafałem, Jezu, Gusta Gustawem. Gustawa nigdy nie wykorzystuję, a w tej, w tej chwili się bardzo, ale to bardzo przyda. Gustaw jest bezużytecznym koniem, on tylko siedzi w stajni i tam żre siano i marnuje siano, które ja mu dałem. Także chodź Gustaw, my tu sobie wyjedziemy. E, to ja głupio, bo jest środek dnia, ale dobra tam. E, w ogóle wiecie, że te tutaj takie serduszka, co koń ma, y, to są ogólnie y, nie, y, nie serduszka, znaczy to są jego serduszka, y, ale y, jakby to jest ten, to jest siodło? To są siodełka normalnie. Ja o tym nigdy nie wiedziałem. Jak długo się niszczyliście, Jezu. To, to był chyba głupi pomysł jeździć koniem po liściach. Bardzo głupi. Ale trudno. Czasem człowiek nie myśli. Nawet ja czasami nie myślę. O nie. Jeśli tu jest taki las. O Jezu. Ej, czy ten pasek kiedyś nie był różowy? Znaczy yy, zielony? Co jest? Ej, mogę teoretycznie tam zrobić miasto, ale... Hmm. Tam na pewno nie zrobię, tam też na pewno nie zrobię, bo tam jest ten brzydki las, tam jest jeden brzydki, tam jest drugi, straszny, boję się go. Szczerze, nawet stąd widać moją wieżę i wszystko, Wix nawet widać napis. Może zrobię yy, tam, bo tam jest taka ładna polana. Tak, właśnie tam to zrobię. Ten koń naprawdę jest taki głupi i nie może tu... No nie. Powinni to zmienić, że koniem da się jeździć po tych, bo ja naprawdę, jak ja mam tutaj żyć, jak nie mogę normalnie koniem podróżować? Co jest? <laughs> To był płacz. To się fajnie wjechało. I ten tunel jest dla niego za niski. A i dam mu sianko. Jezu, ile on tego zeżarł. Przynajmniej zdrowie mu się nagenerowało. Tak, zdrowie mu się yy, naprawiło. Tak to nazwę.
Jak tam bałwan? Elo bałwan. Eluwinka, co tam u ciebie? Śnieg produkujesz? To dobrze. Produkuj. A u was owieczki? Uuu, ale słodziutkie. A tu rośnie ten brzydki krzaczor. Walimy sobie trochę itemów tutaj. To jest skrzynia. Nikt z niej nie korzysta, także trochę tu powywalam. Trochę dużo. Yy. To. Tu. O, no i teraz to się przydała, normalnie. Nie to co zawsze. Jakieś drzeweczka. Co tu w ogóle było? Tu były takie te. Yy, pracownia, tu magazyn niby sztuczny. Tutaj takie obrazy. Tutaj ciasto, gdyby ktoś był maksymalnie głodny. A tutaj mamy co? A, yy, Fundacja Arbuz. Żyj zdrowo i wesoło. <laughs> Pamiętam, jak to robiłem. To było takie śmieszne. Patrzcie, niszczę to sobie. I mam, tak się nazywa Arbuz. To nie nazywa się, że Arbuz, tylko taka fundacja ten. A wiecie, po co ta wieża była? To jest bardzo ważne. Otóż nie wiecie. W ogóle ta wieża jest taka. Tak, ona jest taka. To, ta wieża powstała yy, z, myśl, z myślami o to, że be, jak będę miał tu jakiś najazd, to yy, stanę sobie na tej wieży i będę z tej wieży yy, obserwował, czy będą tu jacyś pillagerowie. Jakbym miał najazd, yy, to bym się tu schował i bym, yy, tu by mnie nie zestrzelili raczej, chociaż możecie napisać w komentarzach, bo nie, nie jestem pewien. No i mógłbym patrzeć, czy są na przykład, o, są tam pillagerowie, albo na przykład, o, są tam pillagerowie, albo tu. Czy to ja tam widzę statek? No i co jest? Mam zwidy, czy co? Co to jest? Muszę sobie render distance powiększyć. A, kaktus. O Jezu, ja myślałem, że to jest ten. Dobra. Tu w ogóle jakiś pillager? Tematycznie propos pillagerów. Tam jest brązowa owca. Okej. Przyda mi się ta informacja. Lampą się świeci, patrzcie.
Jeszcze ile kur. Kury. Wiecie, że próbowałem przejść Minecrafta na takim tym? Chodziłem w Netherze na takim tym. Dobra. Ja się już żegnam. Także do widzonka. Widzimy się w, w, na kolejnym odcinku. Yy, Eluwink. Nudny film, ale dajcie łapkę w górę, tak czy siak. Do rozkaz. Do widzenia. Goodbye. Jak to mówią w Ameryce. I w Kanadzie. Yy, I na całym świecie. Po angielsku. Dobra, nieważne, głupoty gadam. Eluwink.